Cześć, witam na kanale infouprawa. Tutaj już się robią beczki, a w zasadzie do beczek już powkładałem różne rzeczy. Eksperymentuję. Tutaj macie na przykład trociny, które mam bodajże od 3 lat. Dostałem te trociny, bo chciałem je dać do borówki. Jednak one przyszły z impregnowanego drewna, więc nie zdecydowałem się na danie tych trocin, ponieważ bałem się, że będę miał tą chemię, że będę miał chemię w owocach, a tutaj w tej beczce będzie warzywo gigant, którego jeść nie będę, więc może być. Spróbujemy. Nigdy nie miałem warzyw w trocinach, natomiast widziałem na własne oczy, jak w tych trocinach rosły bardzo dobrze drzewa owocowe, więc chcę sprawdzić, jak to będzie rosło. Jeszcze nie wiem, co to będzie, czy kalarepa, czy kapusta. Zobaczymy. Tutaj jest zwykła ziemia, raczej tutaj będzie marchewka. Tutaj zobaczymy. Natomiast tu poeksperymentowałem znowu, zmieszałem ziemię z trocinami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przed chwilą miałem sadzić czosnek, już nawet to kręciłem, ale niestety ten czosnek, który chciałem posadzić, był w sporej części zgnity, więc niestety go nie posadzę i muszę sobie zamówić nowy. Szkoda niestety, ten czosnek było czuć od tego momentu, kiedy tą paczkę już dostałem. Niestety, no ale cóż, patrzcie sobie tutaj, dołki porobiłem sobie pod pomidory. I tu dana jest ziemia taka do pomidorów, natomiast tutaj jest taka inna ziemia z obornikiem. Zobaczymy, jak wypadną obie ziemie. Do dołków dałem obornik granulowany bydlęcy. Będę musiał naprawić mój półtunel foliowy. Tutaj już jest zakupiona folia, więc kwestia kilku dni, gdzie tą folię rozłożę i zrobię. No tutaj dołek pod kabaczek gigant. Wymieniam wierzchnią warstwę gleby. Przygotowałem dołki pod arbuzy. Tutaj będą arbuzy zwykłe. Tu jak widać macie już stelaż. To będzie, tutaj będą arbuzy zwykłe w tunelu, natomiast tutaj będą arbuzy zwykłe na zewnątrz. Zobaczymy, jak to się sprawi. Jestem bardzo zadowolony, bo zrobiłem dołki już, odpowiednie dołki dosyć wcześnie. Co jak na mnie jest zaskakujące, bo często mi tak wychodzi, że na ostatnią chwilę. No a tutaj pole, na którym będą ziemniaki. Po lewej stronie agrotkanina, po prawej stronie tej agrotkaniny nie ma. Zobaczymy, jak to będzie rosło. Zrobię sobie takie porównanie, jak one rosną pod agro i bez agro. Mam już porobione wszystkie plany, w zasadzie wszystkie plany, co chcę uprawiać z warzyw zwykłych, gdzie będzie i tak dalej, więc jeśli byście chcieli, to napiszcie. Myślę, że zrobię taki filmik w ciągu tygodnia i fajnie się go będzie oglądało. Jeszcze co do tych trocin, to dopowiem, że na jesień dałem różne nawozy, w tym azot. Przemieszałem to wszystko i zostawiłem.
Lubię sobie robić takie eksperymenty. Na przykład w tamtym roku zrobiłem takie coś, że dałem dwie borówki do torfu odkwaszonego i dwie do torfu kwaśnego, czyli do takiego, do którego powinny te borówki rosnąć. No, okazało się oczywiście, że w torfie kwaśnym te borówki rosną lepiej, ale przynajmniej to sprawdziłem i dalej mi te borówki rosną. Zobaczymy, jak będą rosły w kolejnych latach. A tutaj macie boróweczki, które były po cięciu i zaczynają tutaj mi rosnąć. Parę listków zostało, muszę je urwać. To znaczy parę listków z poprzedniego sezonu oczywiście. Jako że pogoda jest dosyć ładna, to na dniach będą pierwsze siewy i na rozsadę, i wprost do gruntu. Może wprost do gruntu troszkę później, bo jeszcze muszę sobie te pola przygotować. Natomiast na rozsadę będę siał prawdopodobnie w czwartek i na dniach będziecie widzieli, co siałem, jakie będą te filmy. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału. Pozdrawiam. A jeszcze powiem, że marchewkę gigant będę siał najprawdopodobniej do beczki.